Nazywam się Anna Maj. Zapraszam Państwa na konferencję prasową dotyczącą początku otwarcia kampanii bezpartyjnych samorządowców Normalna Polska w normalnej Europie. Głos zabierze prezes partii Korwin Janusz Korwin-Mikke, pełnomocnik bezpartyjnych samorządowców Marek Wach i pani Wioletta Jachowicz-Wróblewska, szefowa sztabu Komitetu Wyborczego. Zapraszamy panią Wiolettę do zabrania głosu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Wioletta Jachowicz-Wróblewska. Szanowni Państwo, Komitet Wyborczy Wyborców Bezpartyjni Samorządowcy Normalna Polska w normalnej Europie informuje o zarejestrowaniu Komitetu Wyborczego i startu w wyborach do Parlamentu Europejskiego w 2024 roku. Komitet ten łączy wiele różnych środowisk, którym leży na sercu dobro i interes naszej ojczyzny. To wspaniali ludzie. I jest z nami również człowiek wierny swoim ideałom, niezmienny w poglądach, ikona wolności Janusz Korwin-Mikke. On sam w sobie jest już gwarancją, że ideały wolnościowe w Unii Europejskiej będą przez nas wybrzmiewały bardzo głośno. Wstępując do Unii Europejskiej, wstępowaliśmy, Szanowni Państwo, do wspólnoty ojczyzn z gwarancją poszanowania naszej niezależności, tradycji, kultury, gospodarki i suwerenności. Dziś nasze wartości są pomijane. Narzuca się nam wymogi czy restrykcje głęboko ingerujące w naszą niezależność, w naszą własność i w naszą wolność. I temu właśnie sprzeciwiają się kandydaci Komitetu Wyborczego Bezpartyjni Samorządowcy Normalna Polska w normalnej Europie. Dążąc do respektowania przez polityków Unii Europejskiej naszych praw, naszych wartości, chcemy stać na straży interesu naszego kraju, dbając o dobro Polaków. Ludzie o podobnych poglądach znajdą wielu wspaniałych kandydatów na naszych liście, na których będą mogli oddać swój głos. Dla nas, dla naszych dzieci, dla przyszłych pokoleń. Chcemy przywrócić normalność w relacjach z Unią Europejską. Chcemy normalnej Polski w normalnej Europie. Nie pozostawajmy obojętni, nie pozostawajmy bierni. Nasz los w naszych rękach. Dlatego proszę Państwa o głos na listę numer 3. Dziękuję. O zabranie głosu proszę Jednego z koalicjantów naszego komitetu, prezesa partii Korwin, pana prezesa Korwin-Mikke.
To może najpierw pan Marek Woch jako przewodniczący.
Tak?
Dziękuję, panie prezesie. Szanowni Państwo, Marek Woch, sekretarz Zarządu Głównego Bezpartyjnych Samorządowców i jednocześnie pełnomocnik do spraw budowy struktur w całym kraju. Proszę Państwa, Bezpartyjni Samorządowcy jako jedyny komitet wyborczy wyborców zarejestrował listy w całym kraju. I to po raz trzeci w ciągu 8 miesięcy. Pierwsza skuteczna rejestracja kandydatów do Sejmu i do Senatu miała miejsce na jesieni, do Parlamentu Polskiego. Wybory samorządowe również okazały się sukcesem, gdzie wprowadziliśmy dziesiątki radnych, wójtów, burmistrzów i prezydent Robert Raczyński, założyciel niegdyś bezpartyjnych samorządowców na Dolnym Śląsku. I proszę Państwa, oczywiście nie odbyło się też bez małych potyczek z Państwową Komisją Wyborczą Prawnych, bo w Gdańsku Komisja Wyborcza odmówiła nam rejestracji jednej listy, czyli 13 z 12 zarejestrowanych. Musieliśmy odwołać się do Państwowej Komisji Wyborczej i proszę Państwa, Komisja Wyborcza wprost tutaj została skrytykowana przez Sąd Najwyższy. Cytuję: wpływ na treść rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego w składzie orzekającym miały w pierwszej kolejności regulacje konstytucyjne, w tym zwłaszcza powołany w skardze artykuł 32 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, statuujący zasadę równości. W myśl tego przepisu nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Potencjalnie utrzymanie w mocy zaskarżonej uchwały PKW w sposób oczywisty godziłoby w zasadę zawartą w tym przepisie. Proszę Państwa, my jako obywatele, którzy rejestrują Komitet Wyborczy Wyborców, mamy takie poczucie, że jeszcze jesteśmy traktowani przez niektóre organy władzy jak piąte koło uwozu, natomiast my nie poddajemy się, Szanowni Państwo, w tej walce i tutaj Sąd Najwyższy, często krytykowany publicznie, spełnia swoją rolę w naszej ocenie. Teraz, proszę Państwa, druga kwestia, skąd sojusz z panem prezesem Korwin-Mikke? Bo takie pytania się pojawiają. Bezpartyjni samorządowcy, Korwin-Mikke, prezes. Proszę Państwa, pan prezes 60 lat walczy o wolność. Ja tylko przypomnę, że podwaliny Unii Europejskiej zostały oparte o swobodzie przepływu osób, usług, kapitału, proszę Państwa, generalnie wolności wyboru. Natomiast przez ostatnie 20 lat jest taka opinia w społeczeństwie nie tylko polskim, ale w społeczeństwach innych narodów Unii Europejskiej, że te wolności zostają po prostu mocno zanegowane. Stąd, proszę Państwa, sojusz z panem Januszem, z panem prezesem Korwin-Mikke, jeżeli chodzi o pogląd wolności na te zagadnienia, które nas dotyczą. A z drugiej strony, proszę Państwa, podchodzimy też w sposób, bo polityka to nie tylko władza, to nie tylko, proszę Państwa, stołki, to nie tylko pieniądze, tylko, proszę Państwa, ludzkie emocje. I my jako bezpartyjni samorządowcy się zastanawialiśmy, jak to jest możliwe, Że pan prezes 60 lat walczył o wolność. Mówi o tej wolności, natomiast macierzyści koledzy, których jakby wypromował na scenie politycznej z jednej partii politycznej, podziękowali mu w sposób, powiem, niegrzeczny. Ja to odnoszę do przykładu naszych rodzin. Jeżeli nasi rodzice nas wychowali, tata, mama, i po kilkudziesięciu latach stwierdzilibyśmy, że już tata, mama nam się nie mieści w domku naszym, no to proszę Państwa, uważamy, że z punktu widzenia empatii, ludzkich uczuć coś jest nie tak i nie może być takiej sytuacji, że człowiek, który poświęcił życie na walkę o wolność, siedział w więzieniu, proszę Państwa, bo nikt o tym, znaczy myślę, że niewiele osób wbrew pozorom na to zwraca uwagę, siedział w więzieniach przed 89 za tą wolność, może być tak traktowany. W związku z tym połączyła nas tutaj wolność i proszę Państwa, a z drugiej strony, jeżeli chodzi o instytucje Unii Europejskiej, to myślę, że będziemy jako samorządowcy, bo też pojawia się takie pytanie, skąd bezpartyjni, skąd samorządowcy i pomysł na Parlament Europejski. Ja przypominam, proszę Państwa, że bardzo każdy mówi o pieniądzach, że pieniądze będą dostawały samorządy, ale my nie chcemy, żeby rząd, obojętnie który rząd, proszę Państwa, decydował za wójta, burmistrza i prezydenta, ile pieniędzy do niego skapnie, w cudzysłowie, żeby były rozdawane kartoniki, tak jak to miało miejsce w latach ubiegłych, tylko samorządowcy będą doskonale sobie radzić w Parlamencie Europejskim, jeżeli Państwo tak zdecydujecie, o tym, ile tych pieniędzy na różne, proszę Państwa, inicjatywy mają trafić, czy to w województwie lubelskim, mazowieckim czy pomorskim, bo samorządowcy, proszę Państwa, też wywodzą się z idei wolności, skoro kandydują i skoro są wybierani przez społeczeństwa lokalne, przez swoich współobywateli. Dziękuję bardzo. Pan prezes Janusz Korwin-Mikke.
Proszę Państwa, to już któreś moje wybory, mam nadzieję, że nie ostatnie. Proszę Państwa, walczymy właśnie o wolność. Ci ludzie, którzy tu siedzą w tym lokalu, oni kiedyś weszli do Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali, weszli do Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej i bardzo starannie, a można nazwać to spiskiem, a można nazwać genialnym planem, przerabiają ją na Związek Socjalistycznych Republik Europejskich. I my się temu zdecydowanie przeciwstawiamy, na każdym szczeblu. To może dotyczyć szczebla samorządów, o których mówił pan Marek Woch. My przecież chcemy, żeby pieniądze z podatków spływały do gminy, z gminy szły do powiatu, do województwa, do państwa i ewentualnie do Unii Europejskiej, a nie, że pieniądze wszystkie idą do góry, a potem z góry, tak jak mówi pan Woch, daje komu chce, prawda? My chcemy, żeby pieniądze były dzielone na dole przez ludzi. My chcemy generalnej wolności. Ci ludzie odbierają nam wolność za każdym krokiem.
To jest bardzo starannie planowany spisek, który ma na celu odebranie nam wolności. Wolności jazdy samochodami, prawda, wolności budowania domów, jakich chcemy. Przecież, proszę Państwa, jeżeli ktoś chce mieć mniej wydać na dom, a więcej wydać na ocieplenie, to jest to jego sprawa, a nie, proszę Państwa, Unii Europejskiej. I ta Unia wtrąca się dokładnie we wszystko. Ja byłem posłem do Parlamentu Europejskiego i rozmawiałem z panią komisarz od czegoś tam i pytam, dlaczego my się zajmujemy problemem goryli w Kongo. A ona mi odpowiedziała, bo my się zajmujemy wszystkim. Otóż ci ludzie chcą się zajmować wszystkim, regulować wszystko, a my chcemy wolności. I o tę wolność będziemy razem z samorządowcami tutaj walczyli. Dziękuję, panie Marku.
Dziękuję bardzo, panie profesorze.
Liczę na pomyślną współpracę. Dziękuję bardzo. Pytanie, tak? Proszę.
Pytanie do pana Marka, czy ten sojusz oznacza, że na listach wyborcy będą mogli znaleźć kandydatów, na przykład tych od pana Korwina-Mikke, którzy są zwolennikami polexitu, ale także zwolenników pozostania w Unii Europejskiej, na przykład z szeregów bezpartyjnych samorządowców.
Sama idea, proszę Państwa, wolności powoduje to, że my otwierając Komitet Wyborczy Wyborców na różne środowiska, pokazujemy, że jesteśmy różnymi ludźmi i nie dyskryminujemy innych osób o różnych wrażliwościach i poglądach politycznych czy wyborczych, proszę Państwa. Ja tylko zaznaczam, że na 130 osób, czyli 130 kandydatów w naszym kraju, 122 osoby są bezpartyjne, a 8 osób jakby przynależność partyjną zaznaczyły. I to jest, proszę Państwa, sytuacja tego typu, że nam to nie przeszkadza z żadnego powodu, bo chociażby z tego, że jeżeli pan prezes jest twórcą różnych partii politycznych o idei wolności, to dlaczego miałbym kwestionować jego tożsamość ideową, którą on nosi kilkadziesiąt lat, proszę Państwa. To już w ogóle byłaby moim zdaniem aberracja, kiedy warunkiem by było tutaj nie danie możliwości określenia przynależności partyjnej. W związku z tym, proszę Państwa, odpowiadam. To nie jest kwestia polexitu. My w manifestie ideowym, Wiola tutaj go przedstawiła, wprost wskazujemy. To nie jest kwestia takiego, w cudzysłowie, narympał wyjścia i hura, lecimy. Jasno wskazujemy w naszych przekazach, że jeżeli Unia Europejska, jeżeli urzędnicy Unii Europejskiej, jeżeli organy, Parlament Europejski nie opamięta się w swych decyzjach, my doprowadzimy do referendum, żeby nasz naród, nasi obywatele się wypowiedzieli, czy dalej chcą być w ten sposób traktowani. Bo to nie jest kwestia, proszę Państwa, widzi mi się Wocha Marka tylko i wyłącznie i że Woch znalazł wszystkie patenty. Ja chcę zapytać nasze społeczeństwo, czy nadal chce w taki sposób być traktowane. Bo proszę Państwa, z jednej strony mamy duży dorobek, widzimy każdego dnia rozwój infrastruktury drogowej, proszę Państwa, inwestycje w lokalne społeczności samorządowców, ale proszę Państwa, nikt Polakom, naszym obywatelom nie powiedział, że to jest, będzie kosztem utraty wolności. A już widzimy to, co pan prezes powiedział i w dyrektywach. Dyrektywa budynkowa. No to ja teraz mam, proszę państwa, zainstalowałem piec gazowy. Kilka lat temu. Ba, państwo polskie dofinansowało miliardy złotych. I teraz się okazało, że piece są złe. Pompy ciepła, proszę państwa, miały być dobre. Teraz się okazuje, że pompy ciepła są złe. Za chwilę podnosimy temat paneli fotowoltaicznych. Ale nikt nie mówi, że, proszę państwa, my nawet nie mamy jak utylizować paneli fotowoltaicznych, bo one już się, proszę państwa, psują. I to jest traktowane jako odpad. Nikt nie wie, jak to z tym zrobić, jak to składować, jak to przetwarzać. I my, proszę państwa, tylko jedną narrację słyszymy, że panele chociażby fotowoltaiczne, które nawet jeżeli są słuszne w jakimś zakresie, no to nie wiemy, co z tym zrobić później, jeżeli chodzi o utylizację. I to są takie szczegóły, które jakby denerwują naszych obywateli, bo obywatele naprawdę mają dużo zmartwień z dziećmi, z osobami, z rodzicami, z dziadkami, a nie jeszcze się zastanawiać, czym ocieplić dom, proszę państwa, dnia codziennego i są epatowani złością, agresją, że jeżeli ktoś ma przeciwne zdanie.
Jeszcze może dodam w dwóch sprawach, jeśli można. Po pierwsze, partia Korwin liczy w tej chwili tylko 3 osoby, bo sąd tam zarejestrował dopiero parę dni temu i żeśmy są tylko założyciele swoimi członkami, w związku z tym nie może być więcej na listach. A nawet jedna z nich nie startuje w tych wyborach, więc partii Korwin na listach prawie nie ma. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Jesteśmy realistami, bo pytanie było o polexit. Bądźmy realistami. Gdyby dziś zrobić referendum, to byśmy je przegrali. Teraz są dwie możliwości. Albo w tych wyborach wygrają partie, które chcą położyć kres temu szaleństwu, bo to jest szaleństwo, to co robią ci ludzie. I wtedy oczywiście cofniemy tę EWG, Unię do poziomu EWG, prawda, i będziemy sobie jakoś żyli tak, jak się żyło 20 lat temu. Albo dalej będzie to szaleństwo kontynuowane, wtedy ludzie zobaczą, co się dzieje i wtedy zrobimy referendum o wyjście z Unii. Bo w tej chwili niestety polexit jest nierealny.
Dwa przykłady merytoryczne, proszę państwa, jeżeli chodzi o sektor MŚP. Dzisiaj jest potężna zapaść transportowych firm. Transportowcy protestują, upominają się, proszę państwa, ale przez co? Przez to, że pakiet mobilności został wprowadzony. Pakiet mobilności spowodował tak naprawdę próbę eliminacji, czy już eliminację naszego sektora z rynku Unii Europejskiej. Dlaczego? Bo byliśmy potęgą przez naszą pracowitość, przez naszą zaradność i, proszę państwa, przez naszą konkurencyjność. Okazało się, że potrafimy. Natomiast urzędnikom unijnym nie spodobało się to, że my jesteśmy konkurencyjni i w związku z tym tak docisnęli śrubę transportowcom, że dzisiaj nasze firmy upadają, a w sektorze, proszę państwa, transport, spedycja, logistyka jest milion osób zatrudnionych. I teraz pytanie, czy nas stać na to, żeby nasi obywatele z tego powodu cierpieli, jeżeli są pomysłowi, pracowici i konkurencyjni na rynkach Unii Europejskiej. I moim zdaniem dzisiaj tłumaczenie, że to wina Unii Europejskiej, że to wina nie wiadomo kogo, to ja tylko przypominam, że wprowadzanie dyrektyw, wprowadzanie rozporządzeń w naszym kraju do porządku prawnego przez ostatnie 20 lat, nie musiała się w ten sposób odbywać, że wszystko było literalnie implementowane bez żadnej refleksji.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy.